Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, troszeczkę mnie nie było, troszeczkę nas nie było i dzisiaj mam pewien challenge, ponieważ robię pierwszy film bez cięć, ale jak jestem sam. Po pierwsze, nie nagrywałem już długi czas, po drugie, zawsze filmy bez cięć łatwiej nagrywać z kimś, bo jak ty już nie wiesz, co mówić, to druga osoba leci. A tymczasem jestem sam dla was. Dawno, bardzo, może ze 2 lata, może coś takiego nie nagrywałem filmu sam, więc to dla mnie też challenge. Bardzo się cieszę w sumie, bo to dla mnie sprawdzian. Mam 15 pytań i te pytania są naprawdę ciekawe. Bo czasami jest Q&A, że wiem, że po prostu, żeby sobie porozmawiać, a teraz te pytania są moim zdaniem bardzo ciekawe i dużo Wam wyjaśnię w tym Q&A, a więc zaczynamy. Jeśli się troszeczkę przytnę, nie będę ciął tego w montażu, po prostu tutaj porobię a, e i będzie dobrze. Umówmy się tak, ok? Jeśli tak, to zostawiacie łapkę, piszecie ok i ruszamy. Pierwsze pytanie, ile metrów ma wasz dom? A więc nasz dom ma około, nie pamiętam dokładnie, ale około 270 metrów. I to jest metraż naszego domu. Bardzo się cieszę. Już pierwszy, jeśli to oglądacie, to wyszedł już pierwszy film, jak pokazuję dom przyjaciołom. Mam jeszcze drugi film, który pójdzie po tym filmie, który teraz oglądacie. I tytuł będzie brzmiał coś takiego, że pokazuję nowy dom, nasz nowy dom, ale miejsca, których nie pokazywała Angelika, bo tak się podzieliliśmy i mam taki film, także już mogę serdecznie zaprosić do tego filmu. 270 metrów uważam, że to jest mega okej. Nawet rozmawiałem z Angeliką i ona pokazała mi dom jakieś 400 metrów i ja mówię, kurde, serio? Uważam, że 400 metrów dla nas, na ten moment dla nas jest lepsze od 270. Ja bym nie chciał mieć, uwaga, na ten moment mówię, nie wiem co będzie kiedyś, 400 metrów domu. To jest za duże dla dwójki osób, dwójki dorosłych i jednego dzieciaczka, więc 270 na ten moment jest dla mnie idealną opcją. I się zgodziliśmy, mamy 270 metrów, bardzo się z tego... A, widzicie, już bym uciął. Bardzo się z tego cieszymy. Drugie, kiedy rusza remont domu, czy będą z tego jakieś vlogi? A więc, drugie cięcie. Czy będą z tego vlogi, kiedy rusza remont domu? A więc remont domu, kiedy rusza? Jeszcze trochę. Przez to, ile mieliśmy teraz na głowie, wesele, kupno tego domu, to też nie była taka łatwa sprawa, więc troszeczkę z tym się przepychaliśmy, ale w końcu jest. Teraz mamy jeszcze inne rzeczy do roboty, <laughs> więc na razie nie możemy tego zacząć. Nie, mamy teraz kontakt, ten etap jest taki, że mamy kontakt z projektantem wnętrz. Na razie kontakt. Dogrywamy się, dogadujemy, więc jeszcze sporo czasu zanim ruszymy. A czy będą vlogi? No będzie mnóstwo vlogów. Mamy tyle pomysłów na vlogi. Zresztą uważam, ja sam dla siebie uważam, że content w postaci robienia, tworzenia domu od początku, w sensie no okej, nie z zewnątrz, ale w środku, mnie mega by zainteresował. Bardzo chętnie bym coś takiego oglądał, więc myślę, że Wam też się taki content spodoba. Vlogów będzie tyle.
Ale jeszcze trochę, jeszcze trochę. W ogóle troszeczkę na stresie tutaj siedzę, bo siedzę teraz w pokoju hotelowym, jak widzicie, i to nie jest mój pokój hotelowy. Angelika leży w łóżku i ja wkradłem się do pustego pokoju i siedzę sam tutaj w tym pokoju, więc boję się, że zaraz ktoś wejdzie. Jeśli obsługa, to pół biedy, gorzej jeśli goście. Wchodzicie do pokoju swojego, a tu ktoś siedzi, więc troszeczkę na stresie. Kolejne pytanie. Co robicie z rzeczami, dekoracjami, na przykład święta, jesień z poprzednich lat? Sprzedajecie czy zostawiacie? Jeśli chodzi o te świąteczne, bo jesienne to w sumie nie wiem, ale jeśli chodzi o świąteczne, to albo Angelika daje to innym, w sensie na przykład rodzinie, po świętach rozdaje, czy tam przed kolejnymi świętami, mam to i to, czy coś chcecie, rozdajemy. Albo druga jest rzecz taka, że mamy to na tarasie. Wiecie o tym, że jak czasami pokażemy taras, jak ile tam jest nawalonych rzeczy, to właśnie to są między innymi właśnie dekoracje świąteczne. Tam jest laska, tam jest niedźwiedź, czy niedźwiedź jest w piwnicy, nie wiem, ale na pewno jest laska na tarasie, bombki, jakieś światełka, wszystko jest na tarasie, także dużo osób myśli przez to, że zmieniamy, że Angelika zmienia co roku te wszystko zmienia, że my to wyrzucamy, że marnujemy, a na pewno tak nie jest, żadnej rzeczy nie wyrzuciliśmy, albo to leci do babci, do dziadków, albo do moich rodziców, do mamy, albo po prostu rozdajemy to przyjaciołom. Lub korzystamy z tego dalej, bo też jest dużo rzeczy, które są cały czas w użytku. Święta pierwsze, święta drugie, więc nie marnujemy na pewno. I tu się ludzie dziwią. Nawet choinki, te, które zmieniamy co roku, o Boże, jakie to marnotrawstwo, że zawsze komuś je dajemy, więc na pewno się nie marnują. Kolejne pytanie. Jak opisalibyście etap waszej miłości w tym momencie? Jak to jest mieć dziecko, ślub, dom? Jakbym to opisał? Chyba spełnienie, moim zdaniem. My mamy w tym momencie wszystko. Naprawdę układa nam się bardzo dobrze. Wszystko mamy, czego potrzebujemy. Mamy za co żyć, mamy super dziecko, mamy gdzie mieszkać teraz i mamy też dom, który będziemy remontować. Jesteśmy po ślubie. Przed nami tyle fajnych wspomnień, więc tak, to bym nazwał zdecydowanie etapem spełnienia, ale nie wiem, jak nazwać ten etap, który nas czeka. Co teraz? Bo nie mogę w żadnym stosunku, w żadnym przykładzie nie mogę powiedzieć, że o, wszystko mamy i Boże, co teraz, będą nudy. Bo teraz dopiero, jak już tą taką bazę dorosłego człowieka, który jest spełniony, mamy, przed nami teraz mega dużo horyzontów, mega dużo spokoju w związku, w życiu, ale też wielkie horyzonty do odkrycia, także no będziecie to na pewno widzieć na bieżąco, co przed nami, ale na ten moment na pewno jesteśmy spełnieni, ale cały czas głodni. Ale to ładnie powiedziałem. Teraz by było cięcie i bym sobie odpoczął po tej myśli, ale nie, lecimy dalej. Czy teraz, jak kupiliście dom, to będziecie się starać o drugie dziecko? Pozdrawiam. A więc Nie będziemy się teraz starać w tym momencie o drugie dziecko, ale to mogę zdecydowanie powiedzieć, że na pewno następnym etapem po skończeniu domu, a może nie, może po kupnie domu, nie wiem, zobaczymy, to będzie staranie o drugie dziecko. To na 100%. Kolejnym kamieniem milowym jest drugie dziecko, tylko że to nie musi być za miesiąc, nie musi być za dwa, może być za rok, zobaczymy. Ale na pewno takim większym wydarzeniem, najbliższe, większe wydarzenie to tak naprawdę ciąża. Jezu, sorry, już się rozmarzyłem, bo ja bardzo chcę drugie dziecko i już jak było o tym pytanie, to już w głowie trybiłem, ale fajnie by było, jakby to było niedługo, no ale zobaczymy. Zobaczymy wszystko na spokojnie, nie śpieszymy się, bo mamy tyle do roboty, mamy Charlie, która teraz naprawdę jest chyba najlepszą <laughs> wersją siebie. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale gdzie teraz ona jest? Ona już rozmawia, ona już jest taka niezależna od siebie, jak można to tak nazwać, od nas, przepraszam, jak jest niezależna od nas, jak można to tak nazwać, charakterek jej się kształtuje, jest zabawna, jest bardzo empatyczna, nas przytula, jest po prostu już człowieczkiem takim, które rozumie wszystko, można z nim pogadać i jednocześnie to jest nadal słodki, mega dzidziuś, więc kolejny raz mówię, że nawet w tym etapie to jest niesamowita sprawa. Ile kosztował wasz dom? I słuchajcie, to oczywiście wybrałem to pytanie, nie będzie to w tytule, <laughs> ale nie powiem ile. Wiecie co, dlatego, że już ile komentarzy nieprzychylnych dostaliśmy w momencie, kiedy powiedzieliśmy, że kupujemy dom, że kupiliśmy dom, w takiej postaci, że jest kryzys, ludzie nie mają za co żyć, a wy się chwalicie domem, więc nie do końca to rozumiem, bo nie jest dla mnie zależne od tego, jeśli ktoś kupuje dom, a czy ja działam na szkodę tym ludziom, którym jest naprawdę teraz ciężko, nie wiem, nie chcę w to brnąć. W każdym razie na pewno nie będziemy zdradzać ceny domu, ani przed remontem, ani po remoncie, ponieważ po pierwsze to jest ta rzecz, która mówiłem, że nie chcę ludzi w zakłopotanie, a po drugie nie chciałbym, żeby mój dom i moja rodzina była zawsze, jeśli chodzi o dom, tytułowo. Wiecie jak jest, jak na przykład, nie wiem skąd oni wiedzieli, Klaudii Halejcio, ja mówię tylko po pudelku, że dom kosztował chyba 9 baniek, 9 milionów i każdy artykuł to jest Klaudia Halejcio dekoruje dom za 9 milionów, wchodzi do garażu za 9 milionów. Nie chcę, żeby mój dom był uwarunkowany pieniędzmi, które daliśmy za niego, tylko żeby to było ciepło, żeby było rodzinnie i żeby ta myśl była pierwsza, jak myślisz o moim domu. I na pewno wiem, że jeszcze kilka lat temu, 3-4 lata temu, na pewno byśmy się sfleksowali od razu tym. Kupiliśmy dom za tyle, kupiliśmy dom, ile nas kosztuje wszystko. Teraz w tym wieku, w tym czasie naszej kariery, naszego życia, nie jest to nam do życia w ogóle potrzebne, więc ceny nie będzie.
O, kurde, dobra. Jak długo, długo nie nagrywałem, jest mi <laughs> ciężko się tak skleić, ale mam nadzieję, że sobie dobrze radzę. Jak wyglądał wasz podział finansów na początku związku? Podział finansów jest cały czas taki sam, czyli my nigdy nie mieliśmy wspólnego budżetu, nigdy nie mieliśmy wspólnego konta i na początku, znaczy inaczej, na początku związku wydawaliśmy na nasz związek tyle samo, tylko że dla Angeliki to tyle samo było zwykłe, a dla mnie to tyle samo było sufitem. Więc <laughs> ja pamiętam nawet sytuację, że ja nie miałem nic pieniędzy. To nie wiem, ktoś może to nazwać głupotą, a ktoś może nazwać romantycznym zagraniem, że jak dostałem za treningi 200 złotych, bo dostawałem do ręki czasami, to poszliśmy za te 200 złotych. Ja Angelikę zaprosiłem do Der Elefanta, gdzie wydaliśmy 190 i znowu miałem 0 na koncie. <laughs> Także tak to wyglądało, ale jeśli chodzi o podział, no to mówię, cały czas jest oddzielne konto. Nie to, że dzielimy się na pół, że w restauracji na pół, nie, absolutnie nie. Tylko po prostu jakiś tak, kto ma, kto doskoczy. Nie wiem, Angelika przychodzi z zakupami za ileś tam, ileś tam pieniędzy z Rossmanna i mówi, kupiłam. Ja idę, nie wiem, zamawiam szamę, idę na jakieś zakupy dla Charlie, czy w ogóle kupiłem. Albo jak wiem, że Angelika na przykład ostatnio kupiła dużo rzeczy dla Charlie, to jak znowu ona chce kupić, no to ja mówię, nie, ja teraz zapłacę. Na takiej zasadzie, że to totalnie jest bardziej w domyślnym jakby procesie niż to, że na pół to ty, to ja. Na pół płacimy co? Płacimy mieszkanie. No i to tyle chyba. W sensie to mieszkanie, w którym mieszkamy. No, chyba tak. Chyba to tyle, jeśli chodzi o takie stricte na pół, a reszta to po prostu jak kto doskoczy. Kolejne pytanie. Czego nie wyobrażasz sobie mieć w nowym domu z nowości? I to jest mój must have na pewno. Chciałbym mieć saunę i chciałbym mieć siłownię. I to nie tyle dużą siłownię, co bardzo dobrze zaopatrzoną, więc to są na pewno dwie rzeczy, które bym chciał, bo bardzo bym chciał po pierwsze ćwiczyć w domu, bo już mi coraz mniej się chce jeździć gdzieś. Teraz mam bliziutko tą siłownię, więc fajnie, ale różnie może być, jak już będziemy mieszkać w tym domu, więc ta siłownia, rano trening, albo trening później, a rano wstaję, sauenka, fajne śniadanko, więc tak to widzę. No, sauna, tylko taka też bym chciał, nie powinienem chyba teraz o tym mówić, bo może lepiej by było powiedzieć o tym, jak już będziemy to robić, ale marzy mi się sauna, nie taka drewniana, tylko taka jak jest w Suntago. Nie wiem, czy byliście w Suntago, ale jest przeszklona. Szyba, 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 szyba. Jak z zewnątrz patrzysz, to jest po prostu pomieszczenie szklane i w środku mega zaparowane, mega zadymione i taką bym chciał mieć saunę. No ale to mówię, to będziemy dogrywać z ludźmi, którzy to robią, czy to jest wykonalne, czy nie, więc no, te dwie rzeczy.
Czy dzieciaki z Włoch, kurde, mi się napił czegoś, ale jak podkradnę tutaj wodę, nie, dobra, wytrzymam. Czy dzieciaki z Włoch będą na vlogmasach w Polsce? Nie wiem, czy będą. Właśnie to też taka tutaj, to pytanie wybrałem ze względu na to, żeby zahaczyć o pewien temat, że ludzie często, jak były dzieci, już nie dzieci, dorośli ludzie w Polsce ostatnio, o, że nie mamy już takiego kontaktu, że to już nie to, co wtedy, dlaczego nie zostali u nas na miesiąc. Dlatego, że to są już dorosłe osoby, szczególnie Sara. I wiecie, jak to jest, no ona ma chłopaka, ona ma przyjaciół, to są czasy, które po prostu mijają. Ja też jeździłem na wakacje do babci do pewnego czasu, babcia mieszka w tym samym mieście, po czym przestałem jeździć na wakacje do babci, bo dlaczego? Sara jest dorosła, poszła teraz na studia. Olek już też jest duży chłop tak naprawdę, więc ewentualnie Olek może w wakacje do mnie przyjechać, bo Sara już pewnie nie będzie chciała pod takim względem. Oczywiście spotkać by się chciała, żebyśmy spędzili trochę czasu, ale jednak te wakacje, to ona chce pobyć z przyjaciółmi. Wiecie, jak to jest we Włoszech. Jest szkoła, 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 później wakacje i od rana do wieczora oni spędzają czas razem, więc kontakt między nami, między Włochami a Polską <laughs> jest cały czas świetny, cały czas taki sam, tylko on ewoluuje. To jest już teraz kontakt dorosłych ludzi, gdzie my możemy napisać raz na 3 tygodnie do siebie, jak tam, okej, wszystko dobrze. I jest dobrze, więc wszystko jest okej. Nie wiem, czy na Vlogmas będą, pewnie nie, bo dlaczego w grudniu mieliby chcieć przyjechać do Polski? Znaczy na święta, ale jak rodzice ich nie przyjadą, no to raczej w to wątpię. Oni chyba tylko raz w ogóle byli na Vlogmasie, więc raczej mało prawdopodobne. Kolejne pytanie, gdybyś miał jutro wyjechać z Polski na zawsze, to gdzie byś zamieszkał? Zamieszkałbym w Nowym Jorku. Zdecydowanie to jest moje miejsce na ziemi. Ogólnie Stany uwielbiam. Uwielbiam Miami, ale jak byłem w Miami, w Nowym Jorku, to ten klimat takiej Warszawy, wysokich wieżowców, pracy, cały czas takiego gonienia za czymś, bardziej na ten moment, bardziej jest mi przychylny, bardziej taki pasuje do mnie niż te lenistwo w Miami. Bo w Miami to przede wszystkim mieszkają ludzie, którzy już się dorobili i teraz to jest dla nich wakacje, spotkanka nad basenami i nawet Polacy, spotkanie Polonii, gdzie oni sobie spotykają się na grillka raz na miesiąc, gdzie oni sobie chillują. Oczywiście też pracują, ale to nie jest taki pęd, jak jest w Nowym Jorku i na ten moment jeszcze ten nowojorski styl życia bardziej mi pasuje. Także Nowy Jork, a może kiedyś to się spełni. Who cares? <laughs> Who cares? Widzisz? To nieprawda, źle powiedziałem. Who knows bardziej. Taki jestem z angielskiego właśnie dobry, że powiedziałem who cares. Dobra, kolejne pytanie. Kiedy zaczniecie wstawiać regularnie filmy? Czy jak już macie tyle kasy, to macie to gdzieś? Po pierwsze, Będziemy wstawiać regularnie filmy już niedługo. Po drugie, u mnie regularność od początku, kiedy założyłem kanał, to jest od 7 do 12 filmów. I tak, i w tym miesiącu, i w tamtym, i w poprzednim, za każdym razem tak było. Najgorzej 7, najlepiej 12. 7 filmów to jest prawie 2 razy w tygodniu film. Więcej to jest prawie 3 razy w tygodniu, więc ta regularność u mnie cały czas jest, więc cały czas mówię więc. Dlatego ludzie, jak nie dodamy z 8 dni filmów, to wam się wydaje, że o Boże, jak my dawno nie nagrywamy, a ja jak nie nagram w tym miesiącu na początku czy w środku, to ja nadgonię pod koniec, żebyście te 7 filmów minimum mieli. Z kolei Angelika chyba przyzwyczaiła was do tego, że ona nagrywa, jak czuje, że chce nagrać, że ma coś do nagrania i wtedy nagrywa. Angelika zawsze nagrywała mniej filmów ode mnie, no oprócz wiadomo vlogmasu, ale jednak zawsze była mniej regularna, znaczy mniej filmów dodała, bo jej regularność jest właśnie taka, że ona dodaje 4 filmy, czasami 6, to już jest <laughs> góra, ale te 4 filmy zazwyczaj w miesiącu są. I było tak zawsze. No i chyba też na to w sumie kochacie Angelikę, bo wiecie o tym, że ja dodaję czasami filmy z takiego luźnego dnia, takiego, żebyście mieli coś oglądać, a Angelika najczęściej ma dla was bombki, że dekoruje coś, mówi o jakiejś fajnej nowinie, coś jest mega takiego interesującego w tych vlogach, więc uważam, że ten komentarz, to pytanie jest trochę bezpodstawne, bo na naszą regularność, taką jak zawsze byliśmy, to jesteśmy tacy sami, cały czas tak samo regularni. Kolejne pytanie. Będziecie pchać Charlie na zajęcia, na przykład pianino, basen, czy jak sama powie, że chce? No, oczywiście, że będziemy pchać na zasadzie, że będziemy sugerować coś. Ja bardzo bym chciał, żeby Charlie uprawiała jakiś sport, żeby grała na jakimś instrumencie, żeby uczyła się języków. Oczywiście, że będziemy pchać. No, ja nie jestem taki, uważam, że nie jesteśmy takimi rodzicami, że rób co chcesz. Oczywiście zawsze jest tak, że rodzice powinni nakierować dziecko swoje na początku. Przyjdzie po, przykładowo, totalnie nie myśleliśmy o tym, ale przykładowo, po 2 miesiącach, nie wiem, grania na pianinie, że nie lubi tego robić, że nie chce, bo ją to męczy psychicznie, okej, może zrezygnować, to twój wybór, ale nie będę czekał, aż Charlie sobie zdecyduje, tylko od tego jestem rodzicem, od tego ja coś przeżyłem, popełniłem swoje błędy, moi rodzice popełnili jakieś tam błędy, żebym ja tych błędów już nie popełniał i na pewno będziemy pchać, czy na język, czy na granie jakieś, w sensie na instrumencie, czy może na taniec, może na śpiew, nie wiemy gdzie, na pewno to nie będzie 1000 zajęć, żeby dziecka nie zniszczyć psychicznie, ale na pewno będzie zapisywana na jakieś. Kolejne. O, i ostatnie pytanie, to będzie tytułowe. Kupiliście auto, bo Andzia wspomniała, że jej we vlogu. A więc tak, w końcu mogę Wam odpowiedzieć na pytanie odnośnie mojego samochodu. Mówiłem Wam, pamiętacie? Wspominałem Wam, że nie mogę powiedzieć do czasu i teraz już mogę. A więc jeśli chodzi o mój samochód, to można wrócić też do zarobków. Ja całe życie gonię Angelikę, całe zawodowe życie gonię Angelikę z zarobkami. Ona potrafi więcej odłożyć, ona nadal więcej zarabia. Ta granica cały czas się zmniejsza. Mówię o YouTubie, o Insta, no bo wiadomo, bo jest jeszcze Twinkle, ale ta YouTube'owa, instagramowa, współpracowa różnica się naprawdę zmniejsza już do centymetra. No ale jednak mogę to powiedzieć śmiało, Angelika zarabia więcej ode mnie i jeśli mieliśmy rok, jak to powiedzieć? Powiem tak, mnie na moment tego roku, 2022, było stać na super wesele, ponieważ oczywiście dostaliśmy prezenty na ślubie, znaczącą kwotę od mamy Angeliki dostaliśmy, moja mama też pomogła, ale lwią, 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 wielką lwią część zapłaciliśmy sami, naprawdę po prostu mega wielką. Nie chcę mówić o kwotach, ale wiedzcie, że naprawdę mega dużo, no prawie wszystko zapłaciliśmy sami. Dlatego mnie było stać na super wesele i mnie było stać na dom. Moją część, po połowie. To mnie było stać i na wesele, i na dom. Angelika przez to, że zarabia więcej, było ją stać na dom, było ją stać na wesele i jeszcze mogła sobie pozwolić za tyle i tyle kupić samochód. Mnie na tamten moment nie było stać, ale nie żałuję, dlatego że i wesele, i dom, znaczy wesele można powiedzieć, że jest mniejszą inwestycją, wiadomo, ale było piękny, piękny moment w moim życiu. Z kolei dom, no to chyba najważniejsza rzecz ze wszystkiego. Mógłbym nie mieć nigdy samochodu, a jednak mieć dom. I dlatego tak to się wszystko ułożyło. I teraz w momencie, gdy nasze koszty to są tylko, to nadal jest dużo, ale jednak wyremontowanie domu, teraz mogę zacząć sobie spokojnie odkładać na samochód. Jaki błąd popełniłem? Taki, że od razu chciałem ten samochód, który mi się marzy z tej największej półki. Teraz jakbym zrobił? Zrobiłbym tak, że mniej więcej pół roku przed ślubem kupiłbym gorszy samochód, średniaka powiedzmy na moje pomysły, średniaczka, i bym miał taki samochód i bym sobie wymienił. Wtedy chciałem tego kupić największego, tego co chciałem z najwyższej półki. No i trochę się to popierdzieliło, ale tak jak mówię, cel był taki, dlatego nie mogłem wam o tym powiedzieć, że kupowaliśmy dom. Dom, tak jak mówiłem, nie zdradzamy finansów, nie zdradzamy ceny, ale no kurde, no sami wiecie, jak to teraz wszystko się odbywa. Wielki, wielki koszt tego wszystkiego. Ale teraz w końcu już został remont i mogę sobie pozwolić na odkładanie na samochód. Więc to jest cała historia, dlaczego mówiłem, że będę sam miał samochód, po czym zamknąłem się, po czym nie mogłem mówić. Teraz mówię oficjalne moje stanowisko i mam nadzieję, że już niedługo. Dajcie mi kilka miesięcy i będę miał swoją furkę. Każdy będzie miał swoją. Angelika swoją, ja swoją. Tyle. Koniec. Mam nadzieję, że to było 15 pytań. Mam nadzieję, że Nie zamęczyłem was tym flow, że czasami się troszeczkę jąkałem, ale czuję taki, wiecie co, taki trochę ucisk w sercu ze względu na to, że dawno nie nagrywaliśmy i to było trudne, takie bez cięć. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dziękuję za... Cut. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki film. Dużo informacji fajnych, znaczących ze względu na to, że widziałem, o co pytacie, więc bardzo się cieszę. No i co, czekajcie na nas. Czekajcie na nas na YouTubie. Ten rok jeszcze się nie skończył i będzie mocny. Następny rok też będzie mocny. Wszystko, co w życiu, w tym roku, znaczy owiewaliśmy, <laughs> nie wiem, czy jest takie słowo, tajemnicą. Powoli wszystko wychodzi na jaw, powoli odkrywamy swoje karty. No i co? Cieszycie się tym, my też się bardzo cieszymy. Bądźcie z nami, trzymajcie za nas kciuki, wierzcie w nas, bo jest po co i mam nadzieję, że się wam odwdzięczymy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema. Nara!